Dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam wszystkich do wspólnego porannego rozruchu. Zatem zaczynamy. Skręty głowy lewo, prawo i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pochylenia głowy do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pochylenia głowy do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pochylenia głowy po skosie do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pochylenia głowy w drugą stronę. Raz, po skosie do dołu. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Unoszenie barku do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Bark do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie. Teraz jeden bark do przodu, drugi do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jeden bark do góry, drugi do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Unosimy łokieć do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Wypychamy rękę do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Obie ręce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Ręka do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Fantastycznie. Obie ręce na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Super. Teraz ręce na klatkę. Odchylamy łokcie do tyłu i prostujemy na zakończenie. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. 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 I raz, dwa, trzy, wyprost cztery. Fantastycznie. Podpieramy się z tyłu, odchylamy klatkę do przodu, mostek w sufit i głowę do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Fantastycznie, super. Trzy głębokie wdechy i wydechy, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. Siądziemy teraz sobie wygodnie w siadzie płaskim, podpieramy się z tyłu plecami albo rękoma i sobie jedna stopa do góry, druga do dołu, czyli naprzemienne zginanie, prostowanie stóp, stawów skokowych, tak? I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. I teraz na zewnątrz do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Przążenia. Stopa. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fantastycznie. Unosimy nogę do góry. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga noga. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zakładamy nogę na nogę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga noga. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Świetnie. Troszkę głębiej zakładamy. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga noga. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Przenosimy łukiem do boku. Nogę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga noga. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz spróbujemy unieść jedną nogę, unieść drugą nogę i teraz naprzemiennie. Jedna w górze, druga w dole. Jedna w górze, druga w dole. Próbujemy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Piszcie w komentarzu, czy to się udało <laughs> zrobić. Piętę wkładamy sobie w pachwinę albo tak daleko, jak tylko się uda. Niektórzy mogą tu, ja wkładam tutaj i balansujemy sobie tutaj na granicę możliwości naszym kolanem. I 20 powtórzeń. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Bardzo dobrze. Druga noga to samo. Czyli pięta w pachwinę najgłębiej jak się tylko da i pulsujemy kolanem tutaj W łóżko, w podłoże. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Świetnie. Rozluźniamy wszystko. Teraz obie nogi w pachwinę i pulsujemy oboma kolanami. Tu możemy stopy chwycić rękoma, żeby nam nie uciekało. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Świetnie. I teraz jedno. Stopy w pachwinę, noga wolna, staramy się chwycić do nogi i delikatne pulsowanie tułowia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Świetnie. I druga noga to samo. Chwytamy się i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie, super. Raz. Stopa mniej więcej na wysokości kolana. Chwytamy się, lewa ręka, prawe kolano od zewnętrznej strony. Staramy się kolano tak docisnąć tutaj do środka, tak? I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I druga noga to samo. I tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Super. Chwytamy się za obie stopy i delikatne pulsowanie tułowia. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie. I podpieramy się z tyłu rękoma. Staramy się biodra unieść do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. Świetnie. I To było, mili Państwo, ostatnie ćwiczenie. Jeszcze 6 głębokich wdechów i wydechów. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. I dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję wszystkim za wspólne ćwiczenia, za komentarze, za lajki, za diamenty, za subskrypcje i do miłego zobaczenia w następnym filmie.